Jako Turbokozak Mikołaj Dudlik, w bramce Jakub Spiżewski. Najpierw trzy razy sam na sam. Startujemy. Pierwszy zaliczone. Druga próba Mikołaja. Przygwiazdorzył troszeczkę, sneakersa musi wciągnąć po meczu. I trzecia próba. Górą Jakub Spiżewski. Startujemy. Pierwsza próba. Trafione. Druga próba. Na siłę. Środek. I teraz ostatnia próba. I bramka. Trzy rzuty karne wykorzystane. Startujemy. Słupek. Druga próba. Od poprzeczki, od słupka, jednak nie wpadła do bramki. I słupek. I wpaść bezpośrednio w powietrzu za linię bramkową. Pierwsza próba. Zaliczone. Druga próba. Siedzi. No to już nie zaliczone, tutaj nawet technologii nie potrzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Dzięki.